Namaste, moi drodzy przyjaciele. Dziś chcę podzielić się z wami prawdziwą historią, która odmieniła nie tylko moje życie, ale także sposób, w jaki postrzegam świat i łączę się z uniwersalną energią. Jako mnich świątyni wewnętrznego światła, położonej w górach Tatr, nauczyłem się, że największe lekcje często przychodzą w najbardziej wymagających momentach. Pięć lat temu, zanim odnalazłem swoją duchową ścieżkę, byłem zwykłym człowiekiem o imieniu Marek, mieszkającym w Warszawie. Pracowałem jako sprzedawca w sklepie z elektroniką, walcząc o opłacenie rachunków i utrzymanie mojej małej rodziny. Długi gromadziły się jak ciemne chmury nad moją głową, a niepokój był moim stałym towarzyszem podczas źle przespanych nocy. Wyraźnie pamiętam dzień, gdy wszystko zaczęło się zmieniać. Było jesienne popołudnie. Siedziałem na ławce w parku niedaleko pracy, z głową w dłoniach, próbując znaleźć rozwiązanie dla kolejnego zaległego rachunku. Wtedy obok mnie usiadła starsza pani, ubrana w proste, ale bardzo czyste ubrania. Synu, powiedziała łagodnym głosem, który zdawał się nieść mądrość wieków, widzę, że twoja aura jest zmącona troskami. Normalnie zignorowałbym kogoś mówiącego o aurach, ale było coś wyjątkowego w tej starszej pani. Jej oczy błyszczały szczególnym światłem, a jej obecność emanowała spokojem, którego nie potrafiłem wytłumaczyć. Kontynuowała. Wiesz, w mojej wiosce w Bieszczadach nauczyliśmy się od przodków, że cytryna to nie tylko owoc, to portal transformacji. Czy zauważyłeś, jak oczyszcza wszystko, czego dotknie? Jak jej aromat budzi nasze zmysły? Jak jej kwasowość przebija się przez każdy brud? W tym momencie zacząłem zwracać większą uwagę. Staruszka podzieliła się ze mną wtedy pradawną wiedzą, która całkowicie odmieniła moje przeznaczenie. Każda cytryna, wyjaśniła, nosi w sobie moc transformacji, ale istnieje rytuał przekazywany z pokolenia na pokolenie w mojej rodzinie, który może pomóc przynieść dobrobyt i równowagę do twojego życia. Zanim kontynuowała szczegóły rytuału, zadała mi pytanie, które mnie zaskoczyło. Czy jesteś naprawdę gotowy zmienić swoje życie? Ponieważ wszechświat pomaga tylko tym, którzy są prawdziwie otwarci na transformację. Ze łzami w oczach odpowiedziałem, że tak. Byłem zmęczony życiem w tej sytuacji, gotowy na każdą zmianę, która mogłaby pomóc mi znaleźć lepszą drogę. Staruszka wyjaśniła mi wtedy rytuał cytrynowy. Było to coś pozornie prostego, ale wymagającego zaangażowania i szczerej wiary. Nauczyła mnie, że powinienem bardzo starannie wybierać cytrynę, obserwując jej energię i połączenie z nią. Cytryna powinna być myta pod bieżącą wodą, podczas gdy ja wizualizowałem wszystkie moje troski odpływające z wodą. Przez dwadzieścia jeden dni, powiedziała, musisz kłaść nową cytrynę obok swojego łóżka każdej nocy. Ale nie chodzi tylko o położenie cytryny i czekanie na magię.
Istnieje cały proces przygotowania i intencji. Wyjaśniła mi, że w różnych starożytnych kulturach cytryna jest uważana za potężny symbol oczyszczenia. W Indiach na przykład jest używana w rytuałach duchowego oczyszczenia. W Meksyku jest uważana za amulet przeciwko negatywnym energiom. W tradycyjnej medycynie chińskiej reprezentuje równowagę i harmonię. Rytuał rozpoczynał się od procesu fizycznego i energetycznego oczyszczenia cytryny. Pani Jadwiga, tak przedstawiła mi się staruszka, nauczyła mnie, że powinienem myć cytrynę pod bieżącą wodą przez dokładnie trzy minuty, wizualizując złote światło otaczające owoc. Podczas tego procesu powinienem powtarzać w myślach: ta cytryna jest przewodnikiem dobrobytu i obfitości w moim życiu. Następnie wyjaśniła mi znaczenie programowania cytryny. Każdej nocy przed snem powinienem trzymać cytrynę w dłoniach, blisko serca i wykonać trzy głębokie oddechy. W tym momencie musiałem wyraźnie wizualizować swoje cele i marzenia, jakby już się spełniły. Podczas tych dwudziestu pierwszych dni będziesz musiał wprowadzić realne zmiany w swoim życiu. Pani Jadwiga podzieliła się ze mną zestawem codziennych praktyk, które powinny towarzyszyć rytuałowi. Wstawanie wcześniej i poświęcanie piętnastu minut na medytację. Zapisywanie trzech powodów do wdzięczności każdego ranka. Wyraźne i szczegółowe wizualizowanie moich celów. Podejmowanie małych codziennych działań w kierunku moich celów. Przyznaję, że początkowo miałem wątpliwości. Ale pamiętaj, ostrzegła z poważnym spojrzeniem, cytryna jest tylko katalizatorem. Prawdziwa transformacja zaczyna się w tobie. Jak zwykły owoc mógł zmienić moje życie? Ale coś w mądrości tej starszej pani głęboko mnie poruszyło. Gdy zapytałem o jej imię, uśmiechnęła się i powiedziała: nazywaj mnie pani Światło. Tej samej nocy rozpocząłem rytuał. Kupiłem cytrynę w lokalnym sklepie, postępując zgodnie ze wszystkimi wskazówkami pani Światło. Podczas mycia cytryny poczułem inną energię przepływającą przez moje ciało. Było to tak, jakby każda kropla wody zabierała ze sobą część ciężaru, który nosiłem na barkach. Pierwsze dni były wymagające. Wczesne wstawanie wydawało się torturą, a mój umysł opierał się medytacji. Ale stopniowo zacząłem zauważać drobne zmiany. Mój niepokój zmalał i zacząłem lepiej spać. Cytryna leżąca przy łóżku każdej nocy zdawała się pochłaniać moje troski. Siódmego dnia wydarzyło się coś interesującego. Gdy przyszedłem do pracy, mój szef wezwał mnie na rozmowę. Zauważył zmianę w mojej postawie i energii.
Jesteś inny, Marku, powiedział. Bardziej skupiony, bardziej obecny. Tego samego dnia otrzymałem pierwszą szansę na zmianę. Sklep rozpoczynał nowy projekt sprzedaży online, a mój szef zaprosił mnie do kierowania zespołem. Było to wyzwanie, ale także szansa na zwiększenie moich dochodów. Z każdym mijającym dniem rytuał cytrynowy stawał się coraz bardziej znaczący. Zacząłem dostrzegać, że nie chodziło tylko o położenie owocu obok łóżka. Chodziło o wewnętrzną transformację. Każdego ranka, gdy się budziłem, cytryna była zwiędnięta, jakby wchłonęła całą negatywność podczas nocy. W drugim tygodniu zacząłem głębiej studiować moc cytrusów w różnych kulturach. Odkryłem, że w feng shui cytryny są uważane za potężne symbole energetycznego oczyszczenia. W kulturze japońskiej yuzu, rodzaj cytryny, jest używany w rytualnych kąpielach podczas przesilenia zimowego, aby oczyścić ciało i ducha. Dziesiątego dnia rytuału wydarzyło się coś niezwykłego. Podczas porannej medytacji miałem wyraźną wizję nowej ścieżki zawodowej. Zdałem sobie sprawę, że moją pasją zawsze było pomaganie ludziom i że mogłem połączyć to z moimi umiejętnościami sprzedażowymi w wyjątkowy sposób. Zacząłem rozwijać równoległy projekt doradztwa biznesowego dla małych przedsiębiorców. Wykorzystując moje doświadczenie i zdobywaną wiedzę duchową, stworzyłem podejście łączące praktyczne techniki sprzedaży z zasadami obfitości i dobrobytu. Piętnastego dnia otrzymałem nieoczekiwany telefon. Dawny klient, właściciel sieci sklepów ze zdrową żywnością w Krakowie, usłyszał o mojej pracy z małymi przedsiębiorcami. Zaproponował mi współpracę przy szkoleniu swojego zespołu sprzedaży, wykorzystując moje nowe podejście integrujące aspekty praktyczne i duchowe. Synchroniczności zaczęły się mnożyć. Ludzie, którzy mogli mi pomóc, pojawiali się przypadkiem na mojej drodze. Możliwości wyłaniały się z nieoczekiwanych miejsc, ale co najważniejsze, zmieniałem się wewnętrznie. Mój stosunek do pieniędzy całkowicie się zmienił. Wcześniej postrzegałem finanse jako źródło zmartwień i niepokoju. Teraz rozumiałem, że pieniądze są jedynie formą energii, która płynie naturalnie, gdy jesteśmy zgodni z naszym przeznaczeniem. Pewnej nocy, podczas rytuału, doznałem głębokiego olśnienia. Cytryna nie tylko pochłaniała negatywne energie, uczyła mnie o transformacji. Tak jak cytryna zmieniała się w ciągu nocy, tak i ja się zmieniałem. Kwasowość owocu symbolizowała zdolność do przecinania negatywnych wzorców, podczas gdy jego orzeźwiający aromat reprezentował nowe początki. Dwudziestego dnia wydarzyło się coś jeszcze bardziej zadziwiającego. Spacerowałem po tym samym parku, gdzie spotkałem panią Światło, mając nadzieję zobaczyć ją ponownie i podziękować. Zamiast niej spotkałem starszego mężczyznę, medytującego pod lipą.
Otworzył oczy, gdy się zbliżyłem i uśmiechnął się, jakby na mnie czekał. Starszy pan, który przedstawił się jako mistrz Antoni, spojrzał mi w oczy i powiedział: Widzę, że odnalazłeś ścieżkę cytryny. Byłem zaskoczony jego słowami, a on kontynuował. Pani Światło jest moją duchową siostrą. Jesteśmy częścią pradawnej linii strażników mądrości. Wyjaśnił mi, że rytuał cytrynowy był tylko pierwszym krokiem w znacznie większej podróży. Cytryna, powiedział, jest portalem do samopoznania. Każda osoba, która wykonuje rytuał z prawdziwą intencją, jest prowadzona do swojego następnego poziomu ewolucji. W tym momencie mistrz Antoni podzielił się ze mną jeszcze głębszą wiedzą. Rytuał nie kończył się po dwudziestu pierwszych dniach. To był tylko początkowy cykl oczyszczenia. Prawdziwa praca dopiero się zaczynała. Czy jesteś gotowy na następny krok? Zapytał. Bez wahania odpowiedziałem, że tak. Wtedy zaprosił mnie na duchowe rekolekcje w Tatrach, gdzie mógłbym pogłębić swoje studia nad energią i dobrobytem. Decyzja nie była łatwa. Właśnie rozpocząłem działalność doradczą, długi się zmniejszały, a moje życie wreszcie wydawało się wchodzić na właściwe tory. Ale coś wewnątrz mnie wiedziało, że to była szansa, którą wszechświat przygotował poprzez rytuał cytrynowy. Wykorzystując moje oszczędności i z nieoczekiwaną pomocą kilku klientów, którzy stali się przyjaciółmi, udało mi się zorganizować wyjazd w Tatry. Przed wyjazdem wykonałem ostatni dzień początkowego rytuału cytryny. Tej nocy miałem wyrazisty sen, w którym Pani Światło pojawiła się uśmiechnięta i powiedziała: Twoja prawdziwa podróż dopiero się zaczyna. W Tatrach odkryłem, że świątynia wewnętrznego światła była miejscem, gdzie starożytne tradycje spotykały się ze współczesną wiedzą o energii i świadomości. Mnisi nie byli ludźmi, którzy porzucili świat, ale mistrzami, którzy nauczyli się żyć w równowadze między materialnym a duchowym. Podczas pierwszego miesiąca w świątyni dowiedziałem się, że rytuał cytrynowy, który praktykowałem, był częścią znacznie szerszego systemu technik harmonizacji energetycznej. Mnisi nauczyli mnie, że każdy owoc, każda roślina, każdy element natury niesie określoną częstotliwość, która może pomóc nam w naszej ewolucji. W świątyni moje zrozumienie dobrobytu znacznie się poszerzyło. Mnisi nauczyli mnie, że prawdziwa obfitość nie ogranicza się tylko do aspektu finansowego. Jest to stan pełni obejmujący wszystkie obszary życia. Dowiedziałem się, że rytuał cytrynowy, który praktykowałem, był uproszczoną wersją starożytnej karpackiej techniki zwanej oczyszczeniem pięciu żywiołów. Cytryna, ze względu na swoje unikalne właściwości, służy jako naturalny przewodnik do przywracania równowagi żywiołów w nas.
Podczas mojego pobytu poznałem praktykujących z różnych części świata, którzy zostali przyprowadzeni tam przez doświadczenia podobne do moich. Każdy miał własną historię transformacji, często związaną z przypadkowymi spotkaniami z mistrzami takimi jak Pani Światło. Jedną z najgłębszych nauk, jakie otrzymałem, było prawo wzajemności energetycznej. Mnisi wyjaśnili, że tak jak cytryna absorbuje negatywną energię, my również powinniśmy stać się kanałami pozytywnej energii dla świata. Oznacza to wykorzystywanie naszego dobrobytu dla dobra innych. Korzystając z internetu w świątyni, mogłem kontynuować pracę doradczą na odległość, ale teraz z o wiele głębszym podejściem. Zacząłem uczyć moich klientów nie tylko o sprzedaży, ale o tym, jak dostosować ich biznes do życiowego celu. Po sześciu miesiącach intensywnej nauki otrzymałem nieoczekiwane zaproszenie od przywódcy świątyni, mistrza Tadeusza. Zaprosił mnie na prywatną rozmowę podczas zachodu słońca. Marku, powiedział, przybyłeś tu, aby zrozumieć moc cytryny, ale odkryłeś moc w sobie samym. Teraz nadszedł czas, aby podzielić się tą wiedzą ze światem. Wyjaśnił mi, że wielu ludzi przechodzi przez podobne trudności, jakie ja przeżyłem i że zostałem przygotowany, aby im pomóc. Mistrz dał mi wtedy misję. Powrót do Warszawy i założenie centrum studiów, gdzie mógłbym nauczać tego, czego się nauczyłem. Ale pamiętaj, przestrzegł, wiedza, którą tu otrzymałeś, musi być przekazywana z czystością i prostotą, tak jak rytuał cytrynowy, który przemienił twoje życie. Wróciłem do Warszawy z jasną misją i przemienionym sercem. Mój dawny sklep elektroniczny stał się miejscem spotkań dla małych przedsiębiorców szukających przewodnictwa, nie tylko w biznesie, ale i w życiu. Wykorzystując zasady poznane w świątyni, opracowałem program, który nazwałem Transformacja Integralna, gdzie rytuał cytrynowy był tylko pierwszym krokiem w głębszej podróży. Uczyłem ludzi identyfikować ich blokady, nie tylko finansowe, ale także emocjonalne i duchowe. Pewnego dnia podczas wykładu o świadomym dobrobycie rozpoznałem znajomą twarz w publiczności. To był syn pani Światło. Przyszedł mi powiedzieć, że jego matka odeszła z tego świata fizycznego, ale przed odejściem uśmiechnęła się i powiedziała: moja misja jest zakończona, cykl cytryny będzie trwał dalej. W tym momencie w pełni zrozumiałem znaczenie mojej podróży. Rytuał cytrynowy nie dotyczył tylko finansowego dobrobytu. Chodziło o przebudzenie świadomości ludzi do ich prawdziwego potencjału. Dziś, pięć lat po tym pierwszym spotkaniu na ławce w parku, prowadzę Centrum Studiów, gdzie ludzie z różnych środowisk przychodzą uczyć się o osobistej transformacji. Rytuał cytrynowy nadal jest nauczany, ale teraz jako część szerszego systemu praktyk transformacyjnych. W każdym nowym uczniu, który przychodzi z problemami finansowymi, widzę cząstkę siebie z tamtego jesiennego popołudnia.
Uczę ich, że cytryna jest tylko symbolem, przypomnieniem o naszej wrodzonej zdolności do transformacji. Centrum rozrosło się organicznie, przyciągając ludzi, którzy jak ja szukali czegoś więcej niż tylko materialnego sukcesu. Rozwinęliśmy programy społeczne, oferując bezpłatnie nauki dla potrzebujących społeczności, wypełniając tym samym zasadę wzajemności, której nauczyłem się w świątyni. Jedną z najbardziej poruszających historii była historia Anny, ulicznej sprzedawczyni, która uczestniczyła w naszym programie społecznym. Po ukończeniu rytuału cytrynowego i zastosowaniu zasad transformacji nie tylko otworzyła własny sklep, ale stała się również mentorką dla innych kobiet przedsiębiorców w swojej społeczności. Okresowo wracam w Tatry, aby ponownie połączyć się z naukami i otrzymać nowe wskazówki. Podczas mojej ostatniej wizyty mistrz Tadeusz podzielił się czymś głębokim. Prawdziwy cud nie tkwi w cytrynie, ale w zdolności człowieka do przebudzenia swojego wewnętrznego światła. Dziś, pisząc te słowa w moim małym biurze w Centrum Studiów, obserwuję cytrynę na moim biurku. Tę samą, której użyłem w moim porannym rytuale. Codziennie przypomina mi ona o tym, skąd przyszedłem i o większym celu, który odkryłem. Centrum stało się latarnią nadziei dla wielu. Przyjmujemy ludzi z całej Polski, każdy z własną historią walki i transformacji. Najciekawsze jest to, że wielu z nich opowiada o snach z Panią Światło, zanim nas znaleźli. Jakby nadal prowadziła ludzi do nas, nawet z innego wymiaru. Opracowaliśmy metodologię łączącą rytuał cytrynowy z nowoczesnymi praktykami rozwoju osobistego i zawodowego. Nazwaliśmy to integralną metodą świadomego dobrobytu, która obejmuje oryginalny rytuał cytrynowy, dwadzieścia jeden dni, praktyki medytacji i wizualizacji, techniki przeprogramowania finansowego, studia nad uniwersalną obfitością, praktyki wdzięczności i wzajemności. Najbardziej satysfakcjonujące jest obserwowanie, jak ludzie się zmieniają. Nie tylko w swoich finansach, ale w sposobie postrzegania i przeżywania życia. Wielu przychodzi szukając materialnego dobrobytu, a odkrywa większy cel. Niedawno rozpoczęliśmy projekt badawczy we współpracy z uniwersytetami, badając energetyczne efekty rytuału cytrynowego. Wstępne wyniki są zadziwiające, pokazując znaczące zmiany w polach energetycznych praktykujących. Moja osobista historia transformacji nadal inspiruje innych. Od zadłużonego sprzedawcy do duchowego przewodnika, moja podróż służy jako świadectwo, że prawdziwy dobrobyt rodzi się, gdy dostosowujemy nasze działania do wyższego celu. Z każdą nową grupą, którą rozpoczynam, dzielę się nie tylko rytuałem, ale mądrością, którą reprezentuję. Zdolność do transformacji jest w każdym z nas.
Cytryna jest tylko katalizatorem, świętym symbolem, który budzi nas do naszej wewnętrznej siły. Dziś, gdy patrzę wstecz na tamto popołudnie w parku z panią Światło, zdaję sobie sprawę, że ten moment nie był przypadkowy. Był początkiem misji. Misji, która nadal się rozwija, dotykając coraz więcej istnień. I tak kończę tę historię nie jako zakończenie, ale jako zaproszenie. Zaproszenie dla każdej osoby, która ją przeczyta, do odkrycia własnej mocy transformacji. Ponieważ, jak się nauczyłem, prawdziwa magia nie tkwi w cytrynie, ale w czystej intencji naszego serca i odwadze wykonania pierwszego kroku w kierunku zmiany. Jak mówimy w świątyni, niech światło, które odkryliśmy w sobie, oświetla drogę innym.